Usiądź wygodnie. Możesz zamknąć oczy, jeśli chcesz. Poczuj swoje ciało. Zauważ jego kształt, wagę, temperaturę. Skieruj teraz uwagę na stopy. Jakie doznania tam zauważasz? Teraz przesuń uwagę na pośladki. Co tutaj jest? Jakie odczucia wiążą się z siedzeniem? Być może odczuwasz ucisk, może czujesz kości miednicy, może czujesz twarde lub miękkie podłoże, ciepłe lub zimne. Teraz przesuń swoją uwagę na dłonie. Zauważ, gdzie są, jaki mają kształt. Są złożone razem czy osobno? Jak odczuwasz ich temperaturę? Czy jest taka sama wewnątrz, jak i na zewnątrz? Może różni się czymś. A teraz przesuń swoją uwagę na oddech. Zauważ, jak brzuch rusza się w trakcie wdechu i w trakcie wydechu. Odczuwaj całą drogę oddechu od momentu, jak powietrze przez nozdrza wchodzi do Twojego ciała, przechodzi następnie przez tył gardła, dochodzi do płuc i do brzucha. Zauważ doznania związane z każdym z tych miejsc.
Nozdrza. Jak oddech tutaj wygląda? Może zauważasz temperaturę, delikatny dotyk powietrza, ruchy włosków w nosie. Może powietrze jest delikatne, a może ostre. Może ma jakiś zapach. Zauważ to. Przesuń swoją świadomość do gardła. Jak tutaj oddech wygląda? Osusza czy nawilża? Jaką temperaturę tam zauważasz? A teraz zaobserwuj oddech w klatce piersiowej. Być może zauważasz ruch żeber. Jaki jest oddech? Delikatny, głęboki. Zauważ, co się tutaj dzieje. A teraz odczuwaj oddech w brzuchu. Jak ci się oddycha? Lekko, ciężko? Czy brzuch porusza się rytmicznie, czy gwałtownie? Oddychaj swoim oddechem, nie zmieniaj go. Ciało wie, jak oddychać. A jeśli zauważysz, że twój umysł wędruje, oddala się od oddechu, po prostu zauważ to i nie oceniaj tego jako negatywne. Na tym polega medytacja, by zauważać, gdzie nasz umysł wędruje. Być może rozmyśla o przyszłości, planuje coś, a może zamartwia się przeszłością, tym, co się wydarzyło. Nie zatrzymuj się tutaj. Gdy zauważysz, że właśnie umysł się oddalił do myślenia, delikatnie i z wyrozumiałością przyciągnij go z powrotem do odczuć oddechu w brzuchu. I oddychaj.
Czy zauważasz te niewielkie przerwy pomiędzy wdechem a wydechem i pomiędzy wydechem a wdechem? Co się tam wydarza? Oddychaj. Bądź ze swoim oddechem teraz. I za każdym razem, gdy twój umysł oddali się od oddechu, z czułością przyprowadź go z powrotem do wrażeń oddychania. A teraz rozszerz swoją uwagę na całe ciało. Obejmij oddechem każdą komórkę i zastanów się, czego teraz najbardziej potrzebujesz. Czy jest to odpoczynek, relaks? Czy jest to napicie się wody bądź kawy? A może potrzebujesz teraz zebrać się w sobie i popracować? Zastanów się i wybierz, czego tak naprawdę potrzebujesz teraz. Jeśli będziesz gotowy, gotowa, otwórz oczy, jeśli były zamknięte. Zacznij delikatnie poruszać palcami u nóg, u rąk i powróć do swojego miejsca, w którym teraz jesteś i do swoich zajęć. Dziękuję bardzo za tą krótką medytację. Do usłyszenia.